Opracowanie wersji polskiej Tęczowy Music Box, program pierwszy Telewizji Polskiej, czytała Danuta Stachyra.
Słodkich świąt Bożego Narodzenia oraz pysznych prezentów pod choinką życzy Mikołaj.
Alpen Gold. Szczyt dobrego smaku.
Dumbo. Bajeczna zabawa z ulubieńcami wszystkich dzieci. Kubuś Puchatek, Arielka, Królewna Śnieżka, Aladyn, Simba. W tym numerze ekstra prezent. Puzzle Pocahontas. Nowe zadania i łamigłówki. Razem z Dumbo bawisz się w cudownym świecie bajek Disneya. Dumbo. To naprawdę bajeczna zabawa. Dumbo. Pierwsze pismo każdego dziecka teraz już co miesiąc.
Milky Way!
Milky Way Klan, co luz i czad.
Milky Way, hej, więcej chciej!
Mleko pij zdrowie, żyj, dobra myśl to Milky Way, czekolada mleczna, kosmicznie bajeczna.
Milky Way, hej, więcej chciej!
Skibi abadubi. Mocniej, szybciej. Skibi dubi day. Lepiej. Skibi abadue. Cały czas. Skibi dubi day. Siłę bierz.
Miłe, miłe Milky Way!
Milky Way Klan, co luz i czad.
Milky Way, hej, więcej chciej!
Spoko.
Kopciuszek.